Dzień dobry. Witam Cię serdecznie w ten poniedziałkowy jeszcze poranek, przedpołudnie. Wpadam na chwilę. Czekajcie, mikrofoniku, żeby mnie było dobrze słychać. Wpadam na chwilkę, bo robię coś fenomenalnego i no jak zwykle, jak ja się nakręcę, to po prostu wolę <laughs> najbardziej tym kanałem, lubię przyjść i powiedzieć, co się dzieje, opowiedzieć o tym, bo w mailach jakoś, w tekście, ja to muszę słowem, <laughs> słowem mówionym, wtedy najwięcej wychodzi. Warsztaty. Warsztaty się szykują, się warsztaty redefinicji związków i relacji miłosnych. Jestem mega podekscytowana. Dziękuję wszystkim, którzy się zgłaszają. Liczba osób jest ograniczona. Dziś lub najpóźniej jutro, bo u mnie troszeczkę zakrzywianie czasu, ale uparty ten mikrofon. Czekajcie. Mikrofon, co ty się upierasz? Masz tutaj robotę robić. Tu gdzie wepnę? Okej, dobra, teraz powinien już siedzieć. Słoneczko piękne w Gdańsku dzisiaj. Prawie wiosna, ale bardzo zimno, <laughs> więc mroźno. Ja tak w ogóle, o, jeszcze, no tak jak mówię, zakrzywiam czas. Dobra. Warsztaty redefinicja związków miłosnych dla wszystkich. Chociaż przede wszystkim kobiet, przede wszystkim bardzo, bardzo, bardzo będzie kobieco, ale panom nie zamykamy drzwi. Natomiast panowie, jeśli się decydujecie, to proszę wiedzieć, że ja będę to robić z kobiecej perspektywy. Kobiety w związku, w związkach, kobiecości, kobiecej energii. Także jeśli ktoś ma ochotę, to z tą świadomością. Także to tym razem nie będzie wszyscy, tylko z kobiecej perspektywy redefinicja tych związków. Dla kogo? Dla tych, którzy chcieliby swój związek odmienić. I to nie mówię odmienić na inny, ale <laughs> odmienić jego jakość. I dla tych, którzy przyciągają miłość i do tej pory się no nie udało, tak? Nie trafiła się taka osoba. I teraz co i jak to będzie wyglądało? Robimy dwie grupy, wtorki 20:15 i środy 12:15. Zobaczymy z tymi środami, tak? Tam wystarczy kilka osób, żeby zacząć, no ale musi się te kilka osób zebrać, więc może będzie. Wiem, że na 20:15 jest dużo chętnych, zobaczymy jak z 12:15. Gdyby się tak okazało, że jest bardzo dużo, no to otworzę jeszcze jedną grupę.
Bo żeby pracować warsztatowo, nawet online'owo, dla mnie myślę, że 30 osób to jest maksymalnie, żeby każdy miał trochę swojej przestrzeni. Co my tam robimy? Partnerstwo i równowaga związku, kobieca i męska energia, czyli o tym, czekajcie, mi się lista, no właśnie mi lista zniknęła, czyli o tym, jak męska energia, gdzie jest jej miejsce, gdzie jest kobiece, gdzie jest kreacja indywidualna. My bardzo często o tym zapominamy, że my wszystko robimy, jakby kreacja w ogóle swojej rzeczywistości to jest albo współkreacja z kimś, albo kreacja indywidualna. Często to mieszamy. Często my coś kreujemy, a potem mówimy innym, żeby to zrobili, tak? Więc sobie będziemy tłumaczyć współtworzenie, ko-kreację i kreację indywidualną, jak to działa w relacji i w rodzinie, bo ja o tej relacji jestem też gotowa, jeśli oczywiście będzie takie zainteresowanie, mówić szerzej. Jestem w patchworkowej relacji z nastolatkami, jego, moim dzieckiem, w związku takim, którym są <laughs> wszystkie możliwe opcje, a jednak funkcjonuje to przepięknie. Czyli partnerstwo i równowaga w związku kobieca i męska energia, co jest kobiece, co jest męskie, jak to sobie działa. Świadomy związek to jest nasz kolejny temat. Świadomy związek, czyli relacja w nowym paradygmacie. Energetycznie, astrologicznie, z tego co czytam, zbieram dla Was i przekazuję, wiosna tego roku jest czasem przemiany związków z tego starego, w którym wchodziliśmy w te związki z potrzeb, z braku, na to nowe, w które wchodzimy w te związki współtworząc, świadomie idąc obok i ze sobą w rozwoju, czyli siebie rozwijając. Przechodzimy do czegoś, co można sobie nazwać nowym paradygmatem relacji damsko-męskich, miłosnych, męsko-męskich, damsko-damskich, tak miłosnych. Więc o tym świadomym, o tej świadomości w relacji będzie tam. Kobiecość. Kobiecość, ale to już nie kobieca energia, tylko kobiecość, czyli jak się z tą swoją kobiecością spotkać, pobawić, pobyć sobie z nią. To jest nasz trzeci duży temat. No i finanse w związku miłosnym. Ja uważam, że to jest bardzo ważny temat. Nie będę od niego uciekać. Trzeba się z nim zmierzyć.
A no. I sobie to też poukładać. Poukładać, jak to w tych naszych relacjach finansowych, w relacjach <laughs> miłosnych chcemy, aby było. 4 takie duże tematy na 4 spotkania. Te spotkania będą trwały 2 godziny. Pierwsza godzina będzie nagrywana, będzie formą prelekcji, <laughs> wykładu, ale nie tylko, taką formą warsztatową, w której też sobie będziemy omawiać różne rzeczy, robić ćwiczenia. Ja mam wszystko napisane, nie mam prezentacji. Zobaczymy, czy w ogóle w takiej formie prezentacja tutaj będzie pasowała. Więc 4 spotkania, a potem, i one są nagrywane, ta pierwsza godzina, a druga godzina będzie w formie kręgu. To będą spotkania nienagrywane, spotkania, w których będziemy sobie być razem i opowiadać o tych naszych doświadczeniach, relacjach, pomagać sobie. Kobiece w większości kręgi na temat związku, czyli spotkania mamy warsztatowe dwugodzinne, godzina teorii, czasem ćwiczeń, czasem zadań, a potem godzina pobycia, rozmowy, pobycia w kręgu z innymi kobietami na temat miłości, relacji, związków. Będą się pojawiać być może, nie, będą się pojawiać na pewno, bo ja już je sobie zapisałam, jakieś zadania, prace domowe. Zazwyczaj to są takie rzeczy, żeby sobie po prostu o czymś pomyśleć albo sobie o czymś napisać. No i na koniec ze wszystkich naszych spotkań ja napiszę taką, myślę, że dłuższą, wspierającą cały warsztat, całą redefinicję miłości i związków, afirmację, żeby sobie można jej słuchać i osadzać się w tym wszystkim, co sobie zrobimy. I dodatkowo, no bo oczywiście nie możemy zrobić relacji miłosnych bez seksu, bez intymności, bez seksualności. W związku z czym tutaj zaprosiłam cudowną specjalistkę Magdalenę Kaj, która się zajmuje właśnie tym. Ja się nie czuję się specjalistką seksualności, więc stwierdziłam, że oddam głos komuś, kto intymnością, seksualnością, bliskością fizyczną się zajmuje. Także to piąte spotkanie będzie spotkaniem z Magdą. I to tyle. Startujemy, żeby pasowało <laughs> czasowo w okolicach walentynek, czyli grupa wtorki 20:15 startuje 13, grupa środy 12:15 startuje 14 lutego i redefiniujemy te związki, te relacje miłosne. Przechodzimy na nowe, piękne związki w świadomości, wsparciu, byciu razem.
4 spotkania z 4 kręgami, piąte spotkanie z Magdą, 540 zł. Dostęp póki co tylko poprzez maila, czyli jeśli ktoś ma ochotę, ktoś jest zainteresowany, to albo proszę wskoczyć do mnie na stronę agacieslak.pl i dopisać swojego maila w newsletter, albo napisać, może nie w komentarzach, lepiej w wiadomościach prywatnych wysłać adres mailowy, jeśli chcecie dostać linki do warsztatów. Grupy do 30 osób, nie więcej, żebyśmy miały możliwość zauważenia i wysłuchania siebie i pobycia razem. No i ja już się nie mogę doczekać. Postaram się dzisiaj wysłać pierwsze maile. Chyba że mi się nie uda i wyjdą jutro, to sorry, ale tak jak mówię, trochę zakrzywiam czas. <laughs> Poniedziałek, poniedziałkowy poranek, gdzie zazwyczaj pojawiam się o 9, a już się pojawiam o 11, <laughs> więc mój czas wymaga troszeczkę dzisiaj przepracowania i rozszerzenia. Okej, to tyle. Chciałam się tylko z Wami podzielić, bo jestem mega podekscytowana i wiem, że to jest bardzo potrzebne wielu osobom. I czekam na Was z ogromną radością na tą pracę, taką inną. To nie tak jak w kursie, że tam są nagrane rzeczy i będziecie sobie coś robić sami ze sobą. Nie. Tutaj pracujemy razem. Spotykamy się i pracujemy w trakcie spotkań, na warsztatach, w kręgach, po warsztatach, które są nienagrywane. Uwaga, to jest ważne, ja nie będę nagrywać kręgów, ja chcę stworzyć tam to jednorazowe wydarzenie, takie spotkanie, tak? To jest po prostu przestrzeń bezpieczeństwa, więc w żaden sposób nie może być nagrywane i komuś dalej powielane, tak? Więc wszyscy musimy tam się czuć tak u siebie. No dobra, wpadłam, <laughs> powiedziałam, a i moja ulubiona 11:11 za chwilę. Moje drogie, moi drodzy, cudownego dnia, wspaniałego tygodnia. Jutro, ponieważ już siedzę w tych tematach związków, podcast będzie o komunikacji, ale trudzie komunikacji, czyli będę mówić o tym, jak się dobrze kłócić, o nerwowości, no i takim wpadaniu czasem w to niepanowanie nad sobą w kłótni. Także jutro taki podcast już troszeczkę poruszający te relacje i te związki. No. <laughs> Ale co w warsztacie, to w warsztacie, to już wiecie. Dobra, to chyba tyle dzisiaj ode mnie. Cudownego dnia. Myślcie dobrze. Wierzcie w siebie. Wszystko się uda. Wierzcie w siebie tak, jak ja w was wierzę. Wszystkiego dobrego. Pa.